Porażka z GKS-em Katowice po rzutach karnych. Jak pan oceni to spotkanie?
Myślę, że całe spotkanie było dość zacięte, dość wyrównane. No szkoda tej końcówki, bo prowadziliśmy 2-1, gdzieś trochę może brak odpowiedzialności. Niepotrzebnie wyrzucony krążek na uwolnienie, mogliśmy go przytrzymać albo wjechać może za czerwoną i go bezpiecznie wrzucić do rogu, opóźnić Katowice z wjazdem i myślę, że dowieźlibyśmy to zwycięstwo. Także dobrze, że to był sparring i to jest nauczka dla nas na kolejne mecze. No, tak jak powiedziałem, brak trochę odpowiedzialności w tym decydującym momencie. Niepotrzebny ta próba strzału, może przejazd za czerwoną, ale tak jak mówię, no to dobrze, że to się stało w sparingu. Szkoda, że nie wygraliśmy, mogliśmy wygrać turniej, zajęliśmy ostatnie miejsce, no to jest szkoda, bo jeśli możesz wygrać coś, no to trzeba to zrobić.
Rzuty karne to loteria i tego szczęścia wam chyba dzisiaj trochę zabrakło.
Tak, no szczególnie dzisiaj to była loteria przy takim lodzie, w takich warunkach to naprawdę ciężko przewidzieć, jak krążek się czasami zachowa. No szkoda, no byli skuteczniejsi, wygrali.
Dwie bramki stracone, ale też dwie strzelone. W defensywie no raczej jest to ok, ale w ataku można było chyba więcej strzelić.
Tak, no było tych sytuacji takich klarownych dość sporo, więc musimy na treningu pracować nad tą skutecznością, w przyszłości wykorzystywać te sytuacje i może te końcówki meczów mieć spokojniejsze.
Przed wami jeszcze jeden sparring, no i Liga Mistrzów. Będziecie gotowi na tę fazę?
I jeszcze raz?
Jeszcze jeden sparring przed wami, no i Liga Mistrzów. Będziecie na to gotowi?
No tak, jeszcze mamy jeden sparring taki, można powiedzieć, generalny sprawdzian przed Ligą Mistrzów. Dobry przeciwnik z pierwszej ligi czeskiej, więc na pewno będzie wymagający. Myślę, że podobnie jak na tym turnieju wszystkie drużyny gdzieś prezentowały równy poziom. Także spodziewamy się gdzieś podobnego meczu na wysokim poziomie. Będzie myślę dobre przetarcie przed Ligą Mistrzów.
Celujecie w awans do fazy pucharowej, czy dla was byłaby to niespodzianka?
Nie wybiegamy aż tak daleko, no chcemy się jak najlepiej zaprezentować. Wiemy, z kim mierzymy się w tej Lidze Mistrzów, z jakimi drużynami, w jakich ligach są poziomy, to też wiemy i będziemy robić wszystko, by wygrać mecz, no, sprawić jakąś niespodziankę i czas pokaże, czy będzie nas stać na awans, czy nie.
Graliście teraz 3 dni z rzędu, to chyba duży wysiłek dla organizmu.
Tak, no to na pewno jest dość mocno wyczerpujące, szczególnie przy takiej temperaturze lód też nie wytrzymywał. Także teraz mamy dzień przerwy, żeby się zregenerować. We wtorek wracamy do treningu.